Witajcie w trzecim odcinku naszej serii Ghost Master. W tym odcinku zagramy w misję Zło puka tylko raz. Ale zanim wejdziemy do naszej, naszej, naszego gabinetu strachu, to jest tak jakby nasza baza, w której możemy ulepszyć duchy. Musimy ulepszyć jednego ducha, który będzie nam potrzebny do tej misji akurat. Tylko tak, yy, przyznam się, yy, nakręciłem filmik wcześniej, tylko yy, miałem taki mały myk, że yy, nagrałem w przyspieszeniu, bo kombinowałem z frapsem i nagrywałem w przyspieszeniu, nie da rady oglądać. <laughs> Dlatego yy, trzeba kupić yy, szalone zaproszenie. Ja już oczywiście kupiłem, bo mówiłem, że wcześniej nagrałem, to pokazywałem i nagle kupiłem. Tak, to jest nasza baza. Tutaj znajdują się wszystkie nasze duchy, jakie mamy tylko. Wszystkie nasze duchy tutaj są. I możemy ulepszyć. Na przykład upierdliwemu możemy kupić na przykład strach, przewidzenie i tym podobne. Mm. Dobra, to jak już mam kupione, więc możemy wrócić. I zaczniemy misję naszą. W tej akurat y, rundzie mamy jak najmniej straszyć ludzi. Zresztą posłuchajcie gościa, później wam dalej powiem. No, zacięło się coś? Nie.
W tym domu mieszkała kiedyś przemiła starsza pani, która uwielbiała przyjmować gości. Jednak z czasem umysł jej się mącił i coraz trudniej było jej się rozstawać z odwiedzającymi ją gośćmi. Dlatego zamiast cukru zaczęła sypać im do herbatki arszenik. Trudno ją winić, po prostu chciała mieć pewność, że zostaną dłużej. Nieskończenie dłużej. Wydarzenia te poważnie zachwiały delikatną psychiką domu. Mury nie są wprawdzie obdarzone świadomością w pełnym znaczeniu tego słowa, ale to nie zwalnia od obowiązku troszczenia się o to, co nienamacalne. Niech śmiertelnicy ujrzą kościotrupy i dowiedzą się o skrzętnie skrywanych okropnościach. Ale uważaj, jeden szkielet to za mało, żeby przekonać sceptyczną policję, że zaszło tu coś bardzo podejrzanego.
Tak, zalecane mamy tak. Jednakże nie skorzystam z tego. Będziemy musieli mieć wielonóżka oczywiście. Mańka. Denny Moren to najważniejsza postać. Ślepaka. Upierdliwego. To jest nasza drużyna, którą będziemy potrzebować właśnie w tej misji.
Pokaż śmiertelnikom ukryte kościotrupy.
Tak, to jest nasz pierwszy prądzik. Posłuchajcie jego.
Więc siedzę sobie na dachu, naprawiam lichą antenę i tak sobie myślę, że wieszak na ubrania lepiej by się nadawał. Nagle zaczynam czuć się niewyraźnie. Myślę sobie, może starsza pani wlała mi do herbaty skwaśniałego mleka. A tu jak nie eksplodują mi wnętrzności. Bum! Złapałem się komina, no i teraz w nim tkwię. Może podasz mi pomocną dłoń?
Jego bardzo łatwo uwolnić. Ym, mamy Danny Moren. On ma przekaźnik ziemia, jak widzicie, kwiaty i podwórko. No, można związać. Potrzebujemy wstrząsu i dajemy na ten kwiat. Możemy na tym. Ja zawsze na tym daję. Jak widzicie, to nie, nie spowodowało, że duch jest z nami. Musimy go wyciągnąć całkowicie z komina. A wyciągniemy go, gdy ktoś podpali kominek, ale to zaraz. Teraz musimy zająć się nią.
Witam pana lub panią, albo czymkolwiek tam jesteś. Chciałabym zainteresować państwa bogatym asortymentem naszych kosmetyków i pachnideł. Wspaniałym uzupełnieniem tego oto nawilżającego kremu na noc jest niepieniący się, rewitalizujący żel do twarzy oraz odświeżający tonik. Czy mogę państwa delikatnie spryskać wodą toaletową? Z przyjemnością zademonstruję działanie naszych produktów na jednej z lokatorek tego domu. Jestem pewna, że wówczas osiągnęlibyśmy konsensus w kwestii zakupu tych znakomitych wytworów branży kosmetycznej.
Ją trzeba uwolnić właśnie, jak powiedziała, jeżeli ktoś użyje tych e, jej kosmetyków. No i mamy jeszcze naszego, naszą rączkę.
Kiedy wpadłem naprawić jej bojler, wydała mi się miłą starszą panią i nawet poczęstowała mnie herbatą. Ale chwilę potem już leżałem martwy, a ona bawiła się w murarza. Chyba dałbym radę wcielić się w jakiegoś śmiertelnika, gdyby tylko któryś z nich podszedł wystarczająco blisko.
Tak, tutaj żeby go uwolnić, musi ktoś podejść do muru. Żeby to zrobić, musimy użyć jeszcze raz Denny Moren i wstrząsu, ale nam się ładuje, dlatego mówię, że zajmiemy się pierwszy naszą panią.
Ona ma umiejętność ciekawość, co przyciąga ludzi. Musimy przyciągnąć kogoś tam. Nie jestem pewien, czy to jest tak silne, żeby przyciągnąć kogoś z dołu, ale zawsze możemy spróbować. Jeżeli to nie zadziała, będziemy musieli użyć e, trójkącika, <laughs> tak jakby. <laughs> Trochę to dziwnie zabrzmi, ale ja na to tak mówię. Teraz musimy poczekać, aż ciekawość się naładuje. W międzyczasie uwolni- y, będziemy starać się uwolnić tamtego. Tak, i on zruszy parę cegieł. Tak. Teraz musimy policzyć, czy nam starczy e, plazmy na to. Ciekawość trzydzieści, osiemdziesiąt dwa. To starczy. Akurat sam raz. I tak, nią użyjemy ciekawość, nim użyjemy szalonego zaproszenia, a ślepakiem użyjemy fascynacji. Zobaczymy, co z tego będzie. I to jest nasz trójkącik. I na pewno ktoś się złapie na to. O, o. No i brakło nam plazmy. O, tak przeczuwałem, że nam braknie plazmy. No cóż. Strasznie nam ona ucieka.
To nic. Yy, spróbujemy uwolnić tego biedaka na dole. Tutaj musimy mieć szalone zaproszenie. To, bo on chyba nie ma. Nie ma. No właśnie. No to mamy mały problem. Możemy ich trochę postraszyć, bo nam może braknąć plazmy. Ciuciu babka.
Na co ci ten pocipan?
O, teraz powinno się nam udać. Mhm. Ma ktoś coś? Szalone zaproszenie. Szybko, szybko, szybko. O, super. Zapała się. Tylko nie jestem pewien, czy ona się dostanie tam, bo są deski przybite do drzwi. Nie wiem, czy wy coś tu zobaczycie, bo jest ciemno tutaj strasznie. Nie, to musi być jakiś chłopak. Kurczę. No, mam mały problem. Wcześniej jakoś tak szybciej to poszło. Hmm. Kurczę. Nic, jeżeli mi się... Ja teraz zrobię cięcie. Jeżeli mi się uda kogoś tutaj zwabić, to wrócimy, bo to szkoda czasu. Choć limit mamy ściągnięty, ale wolę nie przedłużać, nie zanudzać was tym. Więc poczekajcie chwilę jeszcze, bo idzie właśnie ten, który może otworzyć drzwi. Ale on nie jest ciekawy, co to może być. Dlatego teraz musimy właśnie użyć Ślepaka i fascynacja. Fascynacja powinna go zachwycić. Gdziekolwiek on jest. No nie, schodzi w dół, schodzi w dół. Nie rób mi tego, ale idzie dziadek. Dziadek, zrób coś dla mnie. Złap się, złap się, złap się, złap się. Jest, złapał się. Nie, proszę cię, nie. O man. Nie, to musi być jednak ten gościu. <laughs> A te? Stefan. Stefan Zuchwałek może to zrobić? Złap się, złap się, złap się. No nie chcę się złapać. No złap się. Tak, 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 właśnie tam, właśnie tam. Tak, tak, bardzo dobrze, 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 super. No to mamy otworzone drzwi. O właśnie, zaświeci światło. No to teraz będziemy musieli czekać.
Śmiertelnicy odkryli szkielet. Teraz musi go zobaczyć policja.
Dobra. Policja zobaczy tylko dwa szkielety i wygram. Ja muszę uwolnić trzy duchy. No nie no, plazma, brak plazmy, jak ja tego nie lubię. Ale teraz możemy postraszyć troszeczkę. Tu mamy kogoś. Jednuszka, pobaw się. Uf, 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 szybko, szybko, szybko. Zaraz zacznie gwizdać. Okej. Nikt nie chce się złapać. O, to źle. Tak samo tutaj nie chce się nikt złapać. No nic, jeżeli ktoś przyjdzie do jakiegoś ducha, to ja włączę dalej nagrywanie. Poczekajcie. O, dobra, nieważne. No i widzicie, ona już idzie i będziemy mieć właśnie tego ducha. Już myślałem, że nie uwolnimy ją. Jeszcze zostały dwa duchy. Myślę, że się uda.
To za chwilę zobaczymy. Wcześniej się tak szybko udało, a teraz to tak wolno idzie. Przeważnie nigdy nie uwalniałem wszystkich.
Być może ten róż pasowałby idealnie, gdyby miała pani nieco bledszą karnację. Więc jak, spróbujemy? Hmm?
Nigdy od razu nie przyjąłem wszystkich duchów. Ale jest chociaż plus w tym, że... E, ten... No... Mm,
Pojawił się hydraulik.
co?
Może ci się przydać do ujawnienia szczątków.
Tak, ma być on, ale nie teraz. Teraz ma ten ma być. Nie no, szybko. Niech się ktoś złapie. Kurczę. No, rączki nie możemy uwolnić. A ten chyba idzie do piwnicy. Tak, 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 jest.
Ten typek już mi się znudził. Przerwa.
I jeszcze tylko jeden został duch, którego łatwo uwolnić, jak jest hydraulik. Wystarczy nam upierdliwy i przyjmujący zimno. I gdy tylko zapalę w kominku, będziemy mieć uwolnionego ducha. Niech tu ktoś przyjdzie pierwszy. Jeszcze możemy zrobić coś takiego.
A drzwi to mające.
Gdy jest przyjmujący zimny i lodowy oddech, wtedy to ten pokój powinien się zmienić w lód.
Padł na kiełbę.
Choć nie wiem, czy to się uda, bo kominek się pali. <laughs> Ale tutaj widać, że już zamarza. Po bokach.
Artefakty i broń. Oj, ty dobra.
Dobra, już odwołamy ich, bo szkoda.
Oj, ty dobra.
No, idź tam. Gdy tylko pogrzeby w kominie, wtedy będziemy mieć uwolnionego prądzika. Ale to niech tu, tu przyjdzie, a nie gdzieś łazi po całym domu, a nie do komina. No gdzie on polazł?
Ty, ja mu nie wystarcza.
Ja... Dobra. To ja poczekam, aż ktoś tu przyjdzie i wtedy się zobaczymy. Tak, i przyszedł hydraulik i w samą porę, bo policja się znalazła. Gdy tylko policja zobaczy szkielet, koniec misji. Akurat w samą porę.
A, jak dobrze rozprostować ektoplazmę. A teraz podtrzymamy tych żartownisiów w wysokim napięciu.
W samą porę. Już myślałem, że nie zdobędziemy naszego prądzika. Ale w samą porę się udało. Policja już jest pewnie na dole, ogląda szkielety, tak, dokładnie.
Gratulacje! Cele twojego nawiedzenia zostały osiągnięte.
No. Dla mnie sukcesem jest właśnie to, że dostaliśmy duchu, duchy, a nie ilość plazma złotych czy wyniku końcowego. Dla mnie liczą się na razie tylko przerażacze. Więc tak. Kolejny odcinek będzie... Um, w kolejnym odcinku spotkamy najpotężniejszego przerażacza, czyli ściemniaka. Ale to już w kolejnym odcinku. E, jak na razie to tyle. A więc subskrybujcie, komentujcie. Cześć!